Dzień dobry Państwu. A już myślałam, że to świąteczno-noworoczne błogie nieróbstwo uda nam się przeciągnąć gdzieś tak mniej więcej do połowy stycznia, jak to drzewiej bywało, a tu nic z tego. Politycy dostarczają nam wielu emocji i nic dziwnego, że kabarety upadają. Nie będę się pastwiła nad Ryszardem Petru, bo robi to prawie cała medialno-internetowa Polska, ale chcę zwrócić Państwa uwagę na jedną wypowiedź pani Katarzyny Lubnauer, jego zastępczyni. Otóż kiedy pani Katarzyna dała odpór mediom, tłumacząc swojego szefa z jego wyjazdu na Maderę, bardzo ją chwaliłam, bo okazała dużo lojalności, mówiąc, że szef pojechał w sprawach partyjnych. Kiedy na drugi dzień stała u jego boku i usłyszała, że jednak ten wyjazd miał charakter prywatny, bardzo jej współczułam. No ale kiedy potem pani poseł udała się do telewizji i oświadczyła, że razem z Ryszardem Petru nie zdawali sobie sprawy, że nie są już osobami anonimowymi, to mi ręce opadły. Mówi to posłanka, która bywa w mediach elektronicznych kilka razy w tygodniu, a jej szef to praktycznie ze studiów telewizyjnych i radiowych nie wychodzi. Droga pani poseł, jeżeli żyje się w epoce tabloidów i aparatów komórkowych, każdy może teraz zrobić zdjęcie, nie ma mowy o prywatności ani anonimowości, jeżeli się jest politykiem ogólnokrajowym. Ja kiedyś takiej czujności nie zachowałam i zostałam sfotografowana przez reportera Super Expressu w lokówkach. Przez okno mojego domu. Chodziłam sobie w tych lokówkach i w szlafroku, przekonana, że to jest moja sfera prywatności i nikomu nic do niej. No, bycie damą w lokówkach nie jest czymś kompromitującym, ale pomna tego doświadczenia uważałam bardzo w przyszłości, żeby nie dać się przyłapać. I tak oto kiedyś wjechałam na podjazd mojego domu, zamknięta w bagażniku Audi A6, żeby uniknąć kamer i fotoreporterów. Przy jakiej okazji to się stało, to będą mogli Państwo przeczytać w tej książce właśnie. W ubiegłym tygodniu pani Barbara Nowacka oznajmiła w telewizji, że PiS chce trzymać kobiety w domu. Tak się przeraziłam, że postanowiłam natychmiast sprawdzić, jak to jest. Wyszłam z domu, rozglądając się czujnie na boki, no ale udało mi się całkiem bezpiecznie dojść do stacji WKD w Podkowie Leśnej. Niestety nie zauważyłam na ulicy żadnej kobiety, ale to może się brało stąd, że i pora była taka dziwna i Podkowa nie jest tak ludnym miastem, żeby tłumy po ulicach się przewalały. No ale już w kolejce odetchnęłam z ulgą, patrząc z podziwem na kilka kobiet, którym udało się też wyjść z domu i dotrzeć bezpiecznie do stacji kolejki WKD.
No ale kiedy wysiadłam z tej kolejki i znalazłam się pod rondem 40-latka przy dworcu centralnym, no to już zupełnie zamarłam. Tłumy kobiet przewalały się przez sklepy, McDonaldy, drogerie, Hebe, Contigo. No proszę Państwa, byłam naprawdę podbudowana. Wróciłam do domu pełna podziwu dla polskich kobiet, które stworzyły patriotyczny ruch, pracując, przemieszczając się, a nawet występując w telewizji, ruch oporu przeciwko PiS-owi, który chciał je zamknąć w domu. A przed Świętem Trzech Króli okazało się, że wśród elity politycznej mamy wielu fanów filmu Młode Wilki, a szczególnie tej sceny.
Ty palisz? Tylko jak się denerwuję. Nigdy do niczego się nie przyznawaj. Złapią cię pijanego w samochodzie, to mów, że nie piłeś. Znajdą ci dolary w kieszeni, mów, że to pożyczone spodnie. A jak cię złapią na kradzieży za rękę, mów, że to nie twoja ręka. Nigdy się nie przyznawaj.
Na ile jest to skuteczna taktyka, okaże się pewnie w niedalekiej przyszłości. W piątek obchodziliśmy Święto Trzech Króli i dzięki koledze z Platformy Obywatelskiej, Arkadiuszowi Myrsze, Ryszard Petru, który rok temu chciał obchodzić święto Sześciu Króli, zniknął w tym temacie z tapety. Poseł Myrcha, zapytany w telewizji o to, jak brzmią imiona trzech króli, zwiększył ich liczbę z 3 do 4, ale to jeszcze jest i tak mniej niż 6, i powiedział, że to są Kacper, Belzebub, Melchior i Baltazar. No, gdyby zostało 6 króli, to można by było jeszcze dołożyć diabła Borutę i Rokitę. A swoją drogą poseł Myrcha, który pochodzi z Torunia, mógłby mieć większą wiedzę o tradycji naszego kręgu kulturowego. Mamy za sobą okres zbierania przedświątecznych darów dla biednych rodzin, wigilii dla bezdomnych i apele o to, żeby w związku z nadchodzącymi mrozami zwrócić szczególną uwagę na tych, którzy naszej pomocy potrzebują. Pani Dominika Kulczyk, najbogatsza Polka, widocznie też uległa temu filantropijnemu, świątecznemu nastrojowi i postanowiła podzielić się z czytelnikami jednego z portali plotkarskich swoją historią i chciała udowodnić, że też zaznała biedy. Otóż oświadczyła: wiem, jak to jest, jak się siedzi na lotnisku bez sektora dla VIP-ów. I wreszcie perły przed wieprze. Piękna pani psycholog Maria Rotkiel, której ekspercka wiedza jest chętnie wykorzystywana przez różne stacje telewizyjne, postanowiła podzielić się taką informacją. Kobiety po zapachu są w stanie wybrać najlepszego partnera. My to sobie utrudniamy higienicznym trybem życia.
Nie dowiedziałam się, czy w drugą stronę to też działa i czy mężczyźni też po zapachu wybierają kobiety, w związku z tym, czy mamy przestać się myć, używać dezodorantów, perfum. No ale ja też postanowiłam się z Państwem podzielić wiedzą, a szczególnie z tymi paniami, które święcie wierzą w rady udzielane przez panią psycholog. Otóż najlepszym miejscem, żeby znaleźć takiego partnera, najbardziej nam odpowiadającego, są środki komunikacji miejskiej w godzinach szczytu. A teraz muszę podsumować to, co znalazło się w dzisiejszej torebce. Gdyby głupota umiała latać, to na naszym niebie zamiast ptaków widzielibyśmy codziennie klucze polityków i celebrytów.